Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie powrót do przeszłości i otworzymy dwa blisterki z pierwszej kolekcji FIFA 365 sezon 15-16. Mamy tutaj po 30 kart, dwie limitki w środku. Nie wiem, czy pamiętacie, ale był taki właśnie myk, że w środku powinna być jeszcze jedna saszetka. Brakowało, to była ona doklejana na zewnątrz. I tak właśnie tutaj mamy. Czyli to trzeba sobie odkleić i pozostałe wyciągamy z blisterka. Dwie limitki w każdym blisterku. Zobaczymy, kto wpadnie i oczywiście zrobimy taki też pojedynek. Kogo mamy? Milika i Iniestę, czyli Barcelona oraz Ajax. A teraz zobaczymy, co w drugim blisterku. No i taki też pojedynek będzie, ale miejmy nadzieję, nie będzie powtarzających się klubów, żeby było ciekawie. Ok, mamy to. Zabieramy śmieci i patrzymy jeszcze na dwie limitki. Real, Super, James i Borussia, Łukasz Piszczek. Więc idealnie się złożyło. Mamy taki zestaw limitek, 10 saszetek. No i zaczynamy. Ja stawiam na Borussię Łukasza Piszczka, że wygra dzisiaj pojedynek. No i patrzymy, kto nam tutaj wpadnie. Paris Saint-Germain. Tutaj Peralta na karcie Goal Machine, to jest Klub America. Następnie Anderlecht, Beijing Guoan, Galatasaray i Marsylia. Czyli tutaj nie wpadło nic, jedna tylko specjalna. Co w kolejnej saszetce? Mamy Niemcy, Mesut Özil. Tutaj Porto, czyli jest specjalna. Barcelona, Sergio Busquets, key player i prowadzenie Barcelony. Corinthians, Inter i ponownie Paris Saint-Germain.
Znowu Niemcy, Ter Stegen. Wayne Rooney, Manchester United. Nie ma Manchesteru. Paris Saint-Germain. Inter, ponownie Manchester i Corinthians. Anglia, Harry Kane. I tutaj Marsylia Nkulu. To są specjalne. Mamy Milan. W tej pierwszej kolekcji był Milan. Nie było limitek, ale chociaż karty były. Beijing Guan, Anderlecht i ponownie Beijing Guan. No, coś mało tych kart nam wpada tutaj. Realu w ogóle, Ajaxu w ogóle, Borussii w ogóle. Tylko jedna karta z Barcelony. Może teraz. Jest Real Madryt. Toni Kroos. Co tutaj? Milan. Jeremy Menez. Do tego Witsel. Zenit. Corinthians. Beijing Guan i Bayern. Czyli ten Beijing Guan wpada non-stop. No jesteśmy w połowie i tylko Real i Barcelona mają kartę. Lallana, czyli Anglia. Co mamy tutaj sklejonego? Niemcy. Thomas Müller i Mario Götze Double Trouble. To były jedne z tych rzadszych kart. Więc fajnie, że wpadło. Flamenco i jest Ajax. Mamy El Ghazi. Bazówka El Ghazi. Tutaj Juventus i CSKA Moskwa. Więc tylko drużyna, na którą postawiłem, nie ma karty. Januzaj, Belgia. Dynamo, Asamoah, Juventus. Tutaj mamy Manchester United, Porto, Galatasaray i Flamenco. Jest Real. Isco, czyli w tym momencie to Real prowadzi. Schalke, Roman Neustädter, Inter, Paris Saint-Germain, Klub America i Bayern. Dwie saszetki do końca.
Belgia. Thomas Müller, czyli Bayern. Tutaj Akinfiejew, CSKA Moskwa. Flamenco, Anderlecht i znowu Beijing Guoan. 5 chyba już kart tego zespołu wpadło. Znowu Belgia. Tutaj CSKA Moskwa. Manchester United, Schweinsteiger. Jest Borussia, Erik Durm. Znowu Beijing Guoan i Olympiakos. Czyli pojedynek wygrywa Real Madryt. Wpadły dwie karty, natomiast pozostałych klubów po jednej sztuce. Moi kochani, napiszcie, jak wygląda u Was sytuacja z tą kolekcją, z pierwszą FIFA 365 z sezonu 15-16. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!